Zanim lek w ogóle zostanie wprowadzony do obrotu, musimy znać jakby podstawowe parametry, które go dotyczą, czyli w jaki sposób będzie on aplikowany, w jaki sposób będzie on działał w organizmie, w jaki sposób będzie wydalany i jakie dawki są w ogóle potrzebne, żeby działał. Na tym etapie również określane są maksymalne dawki, jakie możemy podać pacjentowi i są one wyznaczane na pewien model, więc czasami dawki leków, które są stosowane u konkretnego pacjenta, będą się różniły od tego modelu, na przykład ze względu na jego wiek, wagę, jak też inne parametry dotyczące jego stanu zdrowia. Na etapie badań wyznacza się również maksymalne dawki, jakie możemy podać pacjentowi. Leki działają w określonych dawkach w określony sposób i te dawki maksymalne są wyznaczane w taki sposób, że jest to największa dawka, która przynosi odpowiednie korzyści terapeutyczne, jednocześnie nie ma dużych działań niepożądanych przy okazji. Gdy zwiększamy stężenie bądź dawki leku powyżej tego pułapu, możemy doprowadzić do sytuacji, kiedy nasilą się działania niepożądane, a efekt samego leku będzie dokładnie taki sam. Warto zwrócić uwagę również na to, że niektóre leki kumulują się w naszym organizmie i te dawki maksymalne określone są w taki sposób, żeby do tej kumulacji nie doszło. Więc stosując szczególnie przewlekle zbyt zawyżone dawki leku, które są niedopasowane do pacjenta, możemy w pewnym momencie doprowadzić do sytuacji, kiedy dojdzie do zatrucia i upośledzenia funkcji niektórych narządów. W niektórych przypadkach taka kumulacja leku może działać toksycznie i warto tutaj zwrócić uwagę, że te skutki nadużywania pewnych leków mogą nie być widoczne od razu, tylko skutki będą długofalowe, czyli na przykład upośledzenie bądź całkowita utrata funkcji danego narządu.